Witam wszystkich miłośników kaktusów w kolejnym odcinku mojego poradnika kaktusowego. Dzisiaj będziemy kontynuować zagadnienia związane z rozmnażaniem wegetatywnym. Tydzień temu omówiliśmy sobie sposoby pozyskiwania odrostów, a także opowiedziałem Wam, jak postępować z nimi zaraz po odcięciu, oderwaniu od rośliny rodzicielskiej. Jeśli jeszcze nie widzieliście tamtego odcinka, to zachęcam Was do tego. Natomiast w dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jak ukorzenić odrosty. Od poprzedniego odcinka minął tydzień. Przez ten czas trzymałem odrosty w domu, w doniczkach, w których znajdowały się pogniecione gazety. Dzięki temu były one ustawione pionowo. Dlaczego w ten sposób? O tym opowiadałem tydzień temu. Ten sposób z gazetami dopiero co wymyśliłem, ale uważam, że nawet się sprawdził. Jak widzicie, przez te siedem dni rany się ładnie zabliźniły i nic już nie stoi na przeszkodzie, by zacząć ukorzeniać nasze odrosty. W przypadku kolejnego odrostu rana także jest już bardzo ładnie zagojona. Są różne sposoby ukorzeniania. Można je trzymać tak jak teraz, aż wypuszczą one korzenie, ale najlepiej jest je wsadzić do ziemi. Niektórzy stosują bardziej mineralne podłoże do ukorzeniania. Ja tu się nie bawię i ukorzeniam odrosty w moim zwykłym podłożu, w którym hoduję kaktusy. Wygląda ono w ten sposób. Jeśli chodzi o omówienie składowych tego podłoża, to na to jeszcze przyjdzie czas w jakimś kolejnym odcinku kaktusowego poradnika. No to zaczynamy. Najpierw robimy w ziemi niewielki dołek, najlepiej użyć do tego celu palca. Następnie umieszczamy w nim nasz odrost. Lekko przysypujemy go ziemią, dzięki temu się nam nie wywróci. Ja dodatkowo jeszcze wsypuję do doniczki żwirek kwarcowy. Po pierwsze, bardzo ładnie on wygląda i co ważniejsze, dzięki niemu korpus kaktusa szybciej wysycha po podlaniu, przez co się nie odbarwia, a dodatkowo zmniejsza się ryzyko, że taki kaktus złapie jakąś chorobę grzybową. I właściwie to pierwszy kaktus jest już gotowy. Ja tego nie robię, ale można takiego kaktusa dla pewności przymocować do doniczki gumką recepturką, jakimś sznurkiem lub taśmą malarską. Dzięki temu mamy pewność, że się on nie wywróci, chociażby przez wiatr. Ja swoje kaktusy ukorzeniam w domu, więc z tego zrezygnowałem.
Ukorzenianie w domu ma jeszcze jedną zaletę, a mianowicie kaktusy nie są narażone na zbyt mocne promienie słoneczne, dzięki temu nie tracą tak szybko wody. A im odrost ma w sobie więcej wody, tym większa szansa, że szybko się nam ukorzeni. A jeśli jesteśmy już przy wodzie, to mała dygresja. W przypadku kaktusów nie wolno stosować chyba najbardziej popularnego sposobu ukorzeniania roślin, czyli wkładania odrostów bezpośrednio do wody. Ten sposób sprawdza się w przypadku innych roślin, ale nie w przypadku kaktusów. Kaktus trzymany w wodzie pewnie też by w końcu puścił korzenie, ale bardziej prawdopodobne jest, że najpierw by zgnił. Dlatego w ten sposób kaktusu się nie ukorzenia, ponieważ właśnie ryzyko zgnicia jest zbyt duże. Jak widzicie, nie ma nic trudnego w tym, co robię. Udało mi się już umieścić dwa odrosty w doniczkach. Jest jeszcze jedna ważna rzecz, o której muszę wspomnieć, jeśli chodzi o ukorzenianie odrostów, ale najpierw skończę z nimi zabawę.
Wszystkie kaktusy są już w doniczkach. Ważne jest, by je przynajmniej raz w tygodniu spryskać wodą. Ma to na celu pobudzić roślinę do wytwarzania korzeni. Tylko że nie przesadzajcie z ilością tej wody. Jak jej będzie za dużo, to odrosty mogą Wam po prostu zgnić. A cały proces ukorzeniania powinien trwać od dwóch tygodni do około czterech tygodni. W sporadycznych przypadkach odrobinę dłużej. Jeśli te odrosty się ukorzenią, a myślę, że tak się stanie, to w przyszłym roku trafią do sprzedaży. Może za wyjątkiem trzech odrostów Chamaecereus unicum, tych, które znajdują się we wspólnej doniczce. Nad nimi się zastanawiam, czy je przypadkiem nie zatrzymać. I to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do usłyszenia niebawem. Pa, pa!